Otchłani trzciny. O, jest tutaj. Tu, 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 tu. I tniemy na następne zamówionka. Patrol!
Tak.
Co tam słychać?
Tniemy trzcinę.
Jak tam dzisiaj pogoda? Bo widzę, że na krótkim rękawku.
Bardzo ładnie, ja to się już czuję coraz lepiej. Zrzucam z siebie te kolejne warstwy.
<laughs>
Bo przez to czuję się lżejszy.
Wspaniale. No to tam rżnie tą trzcinę.
Tak. Upalny, właśnie pszczoły latają, to Patryk też dzikuje już, dzikuje po prostu.
Strasznie. Ale dzisiaj faktycznie miały już taki dalszy trochę oblot niektóre, bo latają wkoło domu, nie?
Trzciny. Ja nie wiem, ja nie widziałem, żeby latały koło domu.
Tak, ja nawet byłam i Agacie nad głową latała.
Ja tylko widziałem, że jak krzywo wylotek zatknąłem, nie? Coś im. To one, one się zlatywały, czyli były jakieś pszczoły gdzieś już dalej.
Tak.
No i wtedy, bo to zależy, czasami tak w takim punkcie wylotka pszczoły się oblecą, że, że jak potem im zatkniemy tą gąbką, bo chcemy ścieśnić, to trzeba uważać.
Bo dziś jest bardzo słonecznie. Bo nie będą wiedzieć, gdzie wyjść?
Tak, to trzeba trochę poczekać i wtedy patrzeć, o tu z tej krawędzi chcą bardziej wlatywać, no to tam im otworzyć dziurkę, nie?
No, no, no.
Żeby już nie ten.
Więc latały sobie pewnie zobaczyć po wodę, już coś tam może, nie?
Te pszczoły, co dzisiaj widocznie latały, to ja, yy, ja po prostu wziąłem im yy, wylotki, zrobiłem, że zwęziłem, to pokazywałem.
Ale dzisiaj było naprawdę ciepło. Od rana pokazywało plus dziesięć stopni.
No.
O której? O dziewiątej? Dziesiątej?
Ja nie wiem, ja to szaleję od rana.
No dobra, okej.
<laughs>
Nie chce mi się już tego komentować.
Pszczoły się obletują.
Obletują.
I to jest i prawdopodobnie, to czy prawdopodobnie, uważam osobiście na chwilę obecną, że wszystkie ule, które zazimowałem i były tam pszczoły, to one wszystkie żyją.
Uuu!
Wszystkie, pier- ja miałem, prawie miałem setkę, tak? A teraz mam, mamy pierwszy raz mamy setkę i mamy, no, mamy dużo rodzinek jak na nas.
No, ale powiedzmy, że jeszcze ta pogoda będzie raczej miała się ku dobremu, nie?
Tak. Zobaczymy, co z tą pogodą. Ja już widziałem, że były dzisiaj loty po wodę, ale to no by mógł coś pokombinować teraz w tym tygodniu. Tak myślę, nie? Zobaczymy, czy w poniedziałek temperatura, jutro, czy temperatura będzie duża. Jak będzie duża, no to one sobie widzę, że one, one zewsząd tą wodę biorą.
Jutro też ma być jakoś tak.
A, a, a jak będzie wzrostowa, no to będzie ok, ale jak będzie się robić chłodniej, to wtedy wystartujemy coś ze słoiczka.
Tak.
Nie?
Dobrze.
Wystartujemy coś.
Ogólnie jesteśmy tutaj na Dolinie Dolnej Wisły.
Na razie to tniemy trzcinę.
Tniemy trzcina. Nie jest to trzcina niczyja, więc jakby co mamy zgodę na jej cięcie. Żeby tam nikt nie miał jakiegoś ale. <laughs> Ja no żartuję. Dobra. I jest bardzo ładnie. No to życzymy już takich coraz
Trzcinowisko już wygląda coraz bardziej łyso.
piękniejszych dni. No trochę tak, powiem ci, nie? Tutaj co w zeszłym roku te dziki latały, to tu wyrżnąłeś na maksa. Nie?
Proszę?
Proszę. Mówię, że tutaj jak w zeszłym roku te dziki tutaj miały jakieś swoje miejscówki, nie? No to tutaj wyrżnąłeś teraz na maksa.
Tak, miały. Teraz ich zniszczyłem.
Teraz już nie będą miały gdzie mieszkać.
Tak. W tym roku trzcinowisko wytnę całe chyba.
A gdzie zamieszkają te bezdomne dziki?
Zostaną tylko takie najgorsze, najgorsze placki zostaną.
Homelessy. <laughs> Dziki homelessy.
Teraz będą, teraz będą dziki homelessy, tak.
<laughs> To straszne.
Bezdomne.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no to na razie, omble.